Witam Państwa serdecznie. Krótka prezentacja pokazująca podłączenie urządzenia Wintermann® Xpress pod sieć dwieście trzydzieści woltów. Część z klientów pyta nas, czy możliwe jest zasilanie maszyny do natrysku pianki poliuretanowej z obwodu dwieście trzydzieści woltów. Oczywiście jest to możliwe i tutaj wykonaliśmy dla Państwa taki pokaz, na którym zastosujemy agregat prądotwórczy Honda pięć tysięcy pięćset C X. Jest to agregat, który ma moc około pięć i pół kilowata z możliwością krótkiego przeciążenia, ale to przeciążenie nie ma tutaj zastosowania, ponieważ ten układ jest doskonale dobrany. I teraz, aby Państwu zaprezentować pracę, włączymy cały system. Teraz uruchamiamy agregat i przez obwód zasilający dwieście trzydzieści woltów z tego agregatu jest zasilane urządzenie. Uruchamiamy urządzenie. Załączamy zasilanie. Ustawiamy temperaturę na obwodach grzewczych stosownie do użytkowanej piany, a następnie załączamy obwody grzewcze. W tym momencie agregat prądotwórczy pracuje z pełną mocą nominalną, a za chwilę system po nagrzaniu się układów grzewczych zmniejszy wielkość pobieranej mocy. Kiedy temperatura osiągnie wartość nastawu, system odłączy grzanie i przejdzie w tryb pracy ogrzewania ekonomicznego. Prawdopodobnie słychać to właśnie na filmie, kiedy agregat zmniejszył obciążenie agregatu prądotwórczego i możemy w tej chwili już normalnie pracować. Wykonamy teraz testowy natrysk, przejdziemy urządzeniem w tryb pracy, żeby sprawdzić, czy obwody grzewcze funkcjonują prawi-, prawidłowo. Jak Państwo widzą, w momencie obniżenia temperatury poniżej nastawu urządzenie automatycznie włączy dogrzewanie oraz pobierze moc z agregatu prądotwórczego. System działa automatycznie.
Teraz wyłączymy agregat prądotwórczy. Chciałem Państwu jeszcze zwrócić uwagę na następującą rzecz. To jest oryginalny agregat Wintermann® Xpress, a to jest oryginalny agregat firmy Honda. Warto o tym wiedzieć, ponieważ zarówno agregatów firmy Honda, jak i agregatów Wintermann no jest dużo na rynku, ale występują niestety też podróby oferowane przez nieuczciwych sprzedawców. Jeśli Państwo nabędziecie taką nieoryginalną Hondę, po prostu nie będzie ona pracowała prawidłowo, dlatego że w niektórych agregatach, według naszej wiedzy, umieszczono obwody cewek zrobione z aluminium, niektóre łożyska są niskiej jakości i tak samo w przypadku agregatu, który jest podróbką Wintermann® Xpress. Zachęcamy Państwa zatem wyłącznie do nabywania oryginalnych zestawów i oryginalnych komponentów, bo tylko te gwarantują Państwu bezawaryjną pracę przez lata. Dla bardziej wymagających klientów oferujemy takie oto agregaty prądotwórcze w obudowie Silent. Ale są to bardzo potężne silniki diesla, bardzo potężne prądnice i nie każdy klient, nie każdy wykonawca potrzebuje tak wielkiej mocy trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu kilowatów. Często chcemy realizować pracę zestawem, który posiada małe gabaryty. A właśnie taki agregat Wintermann® Xpress i mały system generatora prądotwórczego realizuje pracę w sposób wygodny i prawidłowy. Dziękuję uprzejmie za obejrzenie niniejszego filmu. Zachęcam do zapoznania się z innymi materiałami dotyczącymi agregatów Wintermann.